Państwo, chciałem bardzo serdecznie podziękować na ręce gospodarza za bardzo serdeczne przyjęcie nas w czasie pobytu, w czasie naszej pierwszej wizyty na terenie państwa powiatu. Jest mi niezmiernie miło, że mogę poinformować zarówno całą lokalną społeczność Ukrainy i mojego regionu, że udało się nawiązać kolejną współpracę z kolejnym powiatem. Drodzy Państwo, położenie geograficzne powiatu krasnostawskiego jest takie, a nie inne. Tutaj w pobliżu nas, na odległości kilkunastu kilometrów, przebiega właśnie granica Unii Europejskiej, a jeszcze w starej strategii województwa lubelskiego zapis generalny to jest budowanie pomostu współpracy pomiędzy wschodem i zachodem. W naszej strategii powiatowej tego również się trzymamy. Czy chcemy, czy nie chcemy, jesteśmy na siebie wskazani. Teraz przychodzą od roku 2014-2020 nowe fundusze unijne. W ramach Euroregionu Bug myślę, że ta współpraca będzie również układała się nieźle, a obydwa regiony, tak jak i powiat krasnostawski, tak i powiat Kiwerce, są właśnie w Euroregionie Bug. Przed nami zbliża się okres letni. Wiele będzie imprez kulturalno-oświatowych na terenie mojego powiatu, na terenie Ukrainy. Myślę, że nadrzędną rolą samorządu, zarówno jednego, jak i drugiego, jest budowanie tego pomostu, jest wspieranie inicjatyw, jest wspieranie lokalnej przedsiębiorczości, bo taki jest cel, bo taki jest sens w ogóle pracy samorządowca. I chciałbym, panie starosto z Kiwerc, raz jeszcze w imieniu całej lokalnej społeczności, w imieniu całego samorządu powiatu krasnostawskiego bardzo serdecznie i ciepło podziękować za tą pierwszą nasze spotkanie. Myślę, że był to dobry początek i ta współpraca zarówno z jednej strony, jak i z drugiej strony na przestrzeni najbliższego okresu czasu będzie się nieźle układała, czego Państwu i sobie z całego serca życzę. Dziękuję bardzo.